Jednym z nas, aby każdego obdarzyć pokojem i szczęściem. Wierząc w Jego miłość, przedstawmy Mu nasze prośby.
Módlmy się za papieża Franciszka, biskupów, prezbiterów i diakonów, aby wpatrzeni w Nowonarodzonego pałali miłością do Boga i bliźnich. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących państwami, aby ich decyzje przyczyniały się do utrwalenia pokoju i sprawiedliwości społecznej. Ciebie prosimy. Módlmy się za mieszkańców Ziemi Świętej, aby doświadczyli radości pokoju obiecanego przez Bożych wysłańców. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich opuszczonych i przeżywających trudności, aby święta Bożego Narodzenia były dla nich przypomnieniem o bliskości Bożej. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych i za całą naszą parafię, aby kolejne święta Bożego Narodzenia przyczyniły się do naszego nawrócenia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, polecajmy zmarłych, którzy w mijającym roku odeszli do Pana. Módlmy się o wieczne zbawienie dla zmarłych, których polecamy w tej Eucharystii. Andrzeja, Władysława, zmarłych z rodzin Kmichnickich, Zapałów, Janiów, Marsztaków, Marii, Antoniego, Józefa i Sławomira Kazimierza. O chwałę nieba dla nich Ciebie prosimy. Panie, który posłałeś na świat Twojego Syna, aby nas wyrwał z ciemności grzechu, wejrzyj na nas, zgromadzonych na modlitwie tę świętą noc. Udziel nam darów, których potrzebujemy do godnego i cnotliwego życia. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Ofiarami składanymi na tej mszy świętej wspieramy Fundusz Świętości Życia, między innymi Dom Samotnej Matki w Tarnowie.